Szanowni Panie i Panowie dyrektorzy szkół partnerskich, drodzy studenci. Kilka słów o sobie. Jestem doktorem nauk prawnych, zajmuję się m.in. prawem karnym sensu largo, kryminalistyką. Jestem również certyfikowanym ekspertem z zakresu psychofizjologicznych badań poligraficznych, członkiem zarządu oraz Komitetu Prawnego Polskiego Towarzystwa Badań Poligraficznych. Mam również tą ogromną przyjemność piastować funkcję Rzecznika Praw Akademickich Państwa Uczelni oraz kierownika Laboratorium Badań Poligraficznych. Pragnę również wskazać, że razem z obecnym z nami online panem nadkomisarzem Mirosławem Będkowskim, kierownikiem Laboratorium Kryminalistyki, tworzymy zgrany, sprawnie działający dwuosobowy zespół, który zajmuje się opiniowaniem sprzętu z zakresu techniki kryminalistycznej przeznaczonego do pobierania materiału porównawczego, w szczególności odnosząc się do materiału z zakresu dermatoskopii kryminalistycznej. Państwo mający ze mną kryminalistykę wiedzą, czym dermatoskopia jest i czym ona pachnie. Proszę Państwa, doktor Woszczek wespół z profesorami postawili dzisiaj, można by tak rzec, nie mnie na pierwszym miejscu, broń Panie Boże, kryminalistykę. Proszę zobaczyć, jak brzmi temat naszego seminarium. Tam nam się przewija kryminalistyka, ba, kryminologia, prawo karne, proces karny. Do tego za chwilę nawiążę. Ale drodzy Państwo, kryminalika jest to nauka multiinterdyscyplinarna. Stąd takie dzisiaj, proszę Państwa, grono. Między innymi zobaczyć. Kryminalistyka nie jest sama dla siebie. Ona nie jest samolubna. Ona jest celowościowa. Ona działa na użytek prawa i w granicach obowiązującego systemu prawnego. Drodzy Państwo, jak powiedział Hans Gross, mistrz, ojciec współczesnej kryminalistyki, kryminalistyka rozpoczyna się w miejscu, w którym prawo już nic więcej powiedzieć nie może. Drodzy Państwo, te słowa ukazują wagę, istotność kryminalistyki, co zresztą staram się Państwu podczas zajęć, czy to w ramach koła naukowego, czy to w ramach zajęć <clears throat> Waszych zwyczajnych, tą istotność kryminalistyki przekazywać. Proszę Państwa, wobec powyższego pragnę nawiązać do pewnego zdarzenia, które miało miejsce swego czasu podczas konferencji multidyscyplinarnej, bo kryminalistyka takową jest. Proszę Państwa, po swoim wystąpieniu wespół z moimi kolegami, koleżankami, którzy również się zajmują kryminalistyką, przedstawiciel pewnej dziedziny chemii, a jak Państwo wiecie, w kryminalistyce chemia również jest, podszedł i powiedział do mnie tak: Panie doktorze, Pan tak kwieciście mówisz o tej kryminalistyce, ale tak słuchałem Pana, jak tak słucham Pana kolegów, koleżanki, dochodzę do przekonania, że ta Pana kryminalistyka jest jednym wielkim pasożytem, żerującym na innych naukach, w tym ta mojej chemii.
Proszę Państwa, wobec takiego zarzutu nie mogłem przejść obojętnie, jak mnie znacie. Rękawice trzeba było podnieść. O! Doktorze. Obronić kryminalistykę, ba, czy to w ogóle możemy mówić w sensie obrony? Bo obronić przed bezpodstawnym zarzutem? Proszę Państwa, kryminalistyka nie była, nie jest i nie będzie pasożytem żerującym na innych naukach. Ona nie przejmuje bezmyślnie osiągnięć metod badawczych innych nauk. Nie. Ona je twórczo adaptuje na swoje cele, cele służące nam wszystkim. Ona tworzy, komponuje własne metody badawcze. Ba, jeżeli mamy tak, kolejna sytuacja, poza tym, że tworzy, inicjuje działania mające na celu co? Wykorzystanie jakichś osiągnięć po to, aby usprawnić co? System ścigania sprawców przestępstw. Czy tutaj jest pasożytnictwo? Uwierzył. Dobrze, że uwierzył. Ten drugi człowiek, przedstawiciel chemii. Nazwiska nie podam, bo po co? Drodzy Państwo, rzecz kolejna. <clears throat> W tym miejscu, jak powiedziałem, spotykamy kryminalistykę, między innymi prawo karne materialne, proces karny. Pasuje teraz ukazać Państwu, słowem wstępu, relacje zachodzące pomiędzy kryminalistyką, prawem karnym materialnym, a procesem karnym. Proszę zauważyć, prawo karne materialne w swojej części szczególnej wskazuje na pewien obszar, pewne pole działania w ramach wskazywania, które z czynów są tymi zabronionymi pod groźbą kary przez ustawę obowiązującą, etc., etc. Mamy obszar, na przykład zabójstwo, artykuł 148, paragraf 1 w typie podstawowym. Mamy obszar, w ramach którego mogę działać. Sięgnijmy teraz do procesu karnego, do prawa karnego procesowego, do kodeksu postępowania karnego. Ten akt prawny, jaką jest ustawa, kodeks postępowania karnego, wskazuje nam na pewne czynności, instytucje, które mogą być wykonywane. No proszę bardzo, przesłuchanie, o czym wspomniał pan doktor Leszek Woszczek. Oględziny, o których też napomknął. Wskazane jest, co mogę wykonać w ramach obszaru, które przed chwilą Państwu zakreśliłem pod postacią typu czynu zabronionego, określonego znamionami, jakim jest zabójstwo. Przedmiot ochrony życie ludzkie, przedmiot czynności wykonawczej, dany człowiek. I w ramach tego obszaru mogę właśnie przesłuchać, mogę okazać, mogę wykonać oględziny.
Ale jak to praktycznie wykonać? Czy KPK nam wskazuje, jak praktycznie zrealizować te czynności? Nie. To jak należy wykonać, to jest domena kryminalistyki. I o tym Państwu mówię, czy to ja, czy szanowny kolega Mirosław Będkowski, czy między innymi pan dr Leszek Woszczek. Oni wam wskazują na standardy, o czym podkreślał zresztą pan dr Leszek Woszczek w swoim wystąpieniu, procedury i metodyka. Jak na to odpowiada, drodzy Państwo, kryminalistyka. I jedną z takich czynności wskazanych o tym, co można wykonać w ramach procesu karnego, jest, drodzy Państwo, temat moich zajęć, które Państwu proponuję. Uwaga! Zajęć stricte warsztatowych, czyli psychofizjologiczne badania poligraficzne. Proszę zobaczyć, sięgnijcie pamięcią z procesu karnego. Artykuł 199a w związku z artykułem 199, 192a, paragraf 2. To jest podstawa do tego, aby wykonać psychofizjologiczne badania poligraficzne. Są one dopuszczalne na gruncie procesu karnego, z tym nie ma żadnego problemu. Sąd Najwyższy podjął postanowienie w 15 roku, kompleksowo wyjaśnił podstawy prawne i zasady, w ramach których takie badania mogą być wykonywane. Są one dowodem, mogą być obciążającym bądź odciążającym, jeżeli chodzi o konkretne rozstrzygnięcia. I wespół z innymi dowodami, prawda, mogą stanowić podstawę do danego, a nie innego, drodzy Państwo, rozstrzygnięcia. Czy KPK nam stanowi, jak to wykonać? Nie. Tego się dowiecie podczas zajęć, które Państwu oferuję. Drodzy Państwo, zajęcia w wymiarze naszym praktycznym, warsztatowym będą wykonane w jakże świetnie wyposażonym laboratorium badań poligraficznych. Mamy nowoczesny poligraf na wyposażeniu. Pomieszczenia są do tego w sposób idealny przystosowane, właściwe warunki, nie ma bodźców zewnętrznych, wewnętrznych. Możemy badać. Uwaga! Nasze laboratorium działa pod patronatem organizacji zrzeszającej ekspertów z zakresu całego kraju. Czyli działa pod patronatem Polskiego Towarzystwa Badań Poligraficznych. Ewenement na skalę krajową. I obiecuję Państwu, że poznacie działanie tego urządzenia. Wymiar teoretyczny pewnie już znacie niektórzy z Państwa, myśmy sobie omówili te aspekty. A teraz przejdziemy do warsztatu. Drodzy Państwo, takie nazwy jak poligraf, wariograf, środek techniczny mający na celu kontrolę nieświadomych reakcji organizmu, badanie psychofizjologiczne.
I wykrywacz kłamstw. Lie detector. Czy wykrywacz kłamstw istnieje? Pierwsze pytanie z moich czerwonych punktów dzisiejszej mapy. Czy wykrywacz kłamstw istnieje? Nie. Nie ma wykrywacza kłamstw. To urządzenie kłamstwa nie wykrywa. Ekspert nie stwierdza swojej opinii, czy ktoś kłamał, czy nie. Co on wskazuje? Wskazuje, że ktoś stwierdza na przykład, że badany reagował przy odpowiedziach na pytania relevantne w sposób typowy dla osób nieprawdomównych. To sąd decyduje o prawdomówności i winie, drodzy Państwo. Podczas zajęć wskażę Wam również, dlaczego jest mi bliżej do pojęcia poligraf, trzymając w sumie się na taki lekki dystans od pojęcia wariograf. Przechodząc do <clears throat> reagowania, proszę zobaczyć, jakie mogą być wnioski z badań przez eksperta przeprowadzone. Mamy na przykład test z pytaniami porównawczymi, test jednozagadnieniowy, wynik DI. Badany reagował przy odpowiedziach na pytania relevantne w sposób, w jaki typowo reaguje osoba nieprawdomówna. Do reakcji się odnoszę. Jakich? Reakcji, proszę Państwa, fizjologicznych. Jakie rejestrujemy? Zmiany cyklu oddechowego, względem ciśnienia krwi oraz tętno. Reakcja elektrodermalna, zmiany w oporności bądź przewodnictwie skóry. Może być jeszcze reakcja pletyzmograficzna, czyli zmiany w objętości krwi w naczyniach krwionośnych koniuszka palca dłoni. Odbieramy te reakcje przy pomocy właściwych czujników. Państwo to zobaczycie i się przekonacie, że to urządzenie faktycznie działa, ale za chwilę nawiążę do doktora Woszczka i naszego projektu. Proszę Państwa, idąc dalej, kolejne pytanie, czerwona flaga. Czy poligraf da się pokonać, oszukać? Nie. Nie da się. O tym się przekonacie podczas naszych zajęć. Te reakcje, które rejestrujemy, są to reakcje niewolicjonalne, niezależne od naszej woli, za które odpowiada AUN, czyli autonomiczny układ nerwowy. A te wszystkie środki mentalne, behawioralne, chemiczne, mechaniczne, one mają ewentualnie na celu zmylenie eksperta, specjalisty. Tego urządzenia, w moim przekonaniu, a nie tylko moim, nie da się pokonać. Proszę Państwa, kolejna ciekawostka, dokładność badań poligraficznych. Proszę tylko zauważyć. Średnia dokładność wszystkich typów badań poligraficznych 87,1%. Badań jednowątkowych, czym to są, będziemy sobie wyjaśniać, 92,1%, a są takie, które mają ponad 92% dokładności. Średnia dokładność badań wielowątkowych 8,5%. Proszę Państwa, co również bardzo ciekawego, tutaj już powoli nawiązuję do doktora Woszczka, naszego projektu. Proszę Państwa, z raportu przygotowanego dla Instytutu Badań Poligraficznych Departamentu Obrony USA w 2001 roku przez Crewsona, Wynika, że, uwaga, średnia dokładność badań poligraficznych nie różniła się od diagnoz medycznych. Doktorze, ale co również istotne, przewyższała trafność opinii psychologicznych. I ja liczę, że właśnie podczas naszych zajęć w waszym udziale będziemy sobie sprawdzać tę dokładność. Słuchajcie. Tworzymy sobie scenariusze zajęć, wydarzeń, podzielimy grupki na zespoły badawcze i sprawdzimy sobie tą dokładność opinii psychologicznych, opinii badań z zakresu badań psychofizjologicznych, badań poligraficznych. Doktorze, może z tego tytułu wyjdzie jakieś bardzo fajne dzieło, popełnimy.
I czy mam się od razu odnieść?
Za chwileczkę, ja bym prosił. Dobra? Moi drodzy, uczestniczcie w tych zajęciach. Bardzo proszę. Kolejna waga, jeżeli chodzi o dokładność badań poligraficznych, stanowisko Sądu Okręgowego w Białymstoku, rok 16. Fragment zacytuję, ukazując wagę istotność tych badań. Sąd. A się mówi, że sądy są takie nieprzychylne tym badaniom. Środowisko odpowiednio przeszkolonych poligraferów w Polsce to kilkadziesiąt osób. Pochodzą oni głównie z ośrodków naukowych lub też są zatrudnieni w służbach specjalnych, Policji, Straży Granicznej, Żandarmerii Wojskowej. Realizacja zadań służb wymaga minimalizacji ryzyka, dopuszczalnego marginesu błędu, eliminowania możliwości pomyłki. Skoro tego rodzaju instytucje, szanowni państwo, korzystają praktycznie w codziennej pracy z badań poligraficznych, to także ta okoliczność prowadzi do wniosku, że stosowane w ich toku metody są sprawdzone i uznane za rzetelne, wartościowe, a tym samym przydatne do wykorzystania w praktyce. Uwaga, podkreślamy, jak ktoś robi notatki, tak bardzo mocno. Potwierdza tym samym stanowisko akcentowane w literaturze, że badania poligraficzne, jak jest z nami pan Mirosław Będkowski, pewnie z tym się zgodzi, to najlepiej zbadana, przeanalizowana i sprawdzona metoda identyfikacji kryminalistycznej w odróżnieniu od wielu innych akceptowanych metod identyfikacji. Kropka. Wykażę Państwu podczas naszych zajęć. Będziecie próbować oszukiwać nie urządzenie, tylko mnie. Czy Wam się uda? Proszę Państwa, kolejna rzecz. Podstawy prawne. KPK już wiecie, ale te badania są wykonywane wobec osób, które chcą pracować na przykład w ABW, w CBA, w Straży Granicznej, tylko badania przedzatrudnieniowe. Poza testem psychologicznym, poza sprawnościówką, wiedzą, jest poligraf. Ba, dawniej w BOR-ze, dzisiaj to jest SOP, nie było badań poligraficznych, ale od niedawna są one również wobec kandydatów do służby w tejże instytucji wykonywane. Dalej, pamiętacie Państwo, mniej bądź bardziej połączyły się urzędy celne ze skarbówką, prawda? I powstał co? KAS. I w ramach pewnych stanowisk do KAS-u również takie badania są wykonywane.
Kolejna sprawa, nie tylko wobec osób, które ubiegają się na przykład o pracę w CBA, ale również wobec osób, które są już funkcjonariuszami. Takie badania są wykonywane. Ba, jak dobrze pamiętam, w prawie o prokuraturze, w rozdziale poświęconym dyscyplinarce, również takie badania wobec prokuratorów, jeżeli mają dyscyplinarkę, mogą być wykonywane. Oczywiście, aby takie badanie przeprowadzić, wymagana jest zgoda. Ale czy ta zgoda wynikająca na przykład z KPK wynika z tego, że dobra, ona jest taka, jak ktoś nie wierzy w badania, no to się nie zgodzi, a jak ktoś wierzy, to się zgodzi. Czym ta zgoda jest uwarunkowana? Tym, że niektórzy wierzą, że są to fusy, a niektórzy wierzą, że to jest faktyczna, zwalidowana metoda naukowa? Nie, to wynika z metodyki. No bo jeżeli ktoś by nie chciał, to my co? Na siłę go przywiążemy do fotela pasami? Co mi z tego, jak on podczas badań musi sporo czasu spokojnie siedzieć, nogi prosto, patrzymy się przed siebie w skupieniu. A jeżeli będzie mi skakał na tym fotelu, wszystkie czujniki będą latać, fruwać w powietrzu. Jaki jest sens? Zgoda jest warunkowana metodyką, drodzy Państwo. Proszę Państwa, <clears throat> ukażę Państwu obsługę tegoż urządzenia. Marka Stelting, system CPS Pro. Będziemy na naszych zajęciach praktycznych, pod moim nadzorem oczywiście, wykonywać takie badania w oparciu o przygotowane scenariusze. Ja je mam dzisiaj ze sobą, panie doktorze, ale nie będę zabierał czasu, nie będę ich analizował. To będzie niespodzianka podczas zajęć. Kolejna sprawa, proszę Państwa, bardzo ważna. Pan doktor też nawiązał do sprawcy zgwałcenia i pan doktor, pamiętam, podczas swojego wystąpienia wspominał, że ustalić trzeba, prawda, czy było, czy nie było zgwałcenia. Ja Państwu tylko wspomnę, a polecam publikację popełnioną razem z koleżanką Agnieszką Leszczyńską a propos badań poligraficznych w kontekście tak zwanych sex offendersów, czyli sprawców przestępstw seksualnych. Probacja dostępna, można sobie poczytać. Za granicą, w USA czy w Anglii, takie badania wobec sex offendersów są wykonywane, na przykład wobec osób poddanych probacji. Panie doktorze, nasz projekt wspólny będzie realizowany, prawda? Moi drodzy Państwo, mając na uwadze moje krótkie wystąpienie, mam nadzieję, że nie nudzące, ukazujące, że nasze zajęcia będą miały faktyczny wymiar praktyczny. Korzystajcie z nich, no bo to jest unikat na skalę krajową. Drodzy Państwo, mając powyższe na uwadze, w swoim imieniu, ale również moich wspaniałych kolegów, doktora Woszczka, Mirka Będkowskiego, zapraszam do odkrywania tajemnic Laboratorium Badań Poligraficznych Wyższej Szkoły Zarządzania Ochroną Pracy w Katowicach. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.